No to został nam jeszcze muchomorek, duszek leśny, który opiekuje się między innymi muchomorkami. No i tak jak mówiłam, będę potrzebowała jednego noska. Był na początku żółty, ale ja go pomalowałam na biało, tak? I taki biały zostanie, bo nóżka muchomora jest biała. Jeżeli chodzi o czapeczkę, kapelusik, no to powinien być czerwony. Dlatego z żółtego noska, który wycięłam w takie zaokrąglone fale, zrobimy kapelusik. Czyli pomalowałam go najpierw na biało, a później na czerwono. Zostawiłam białe elementy w środku, żeby ładnie, jak ten kapelusik tak odegniemy, było widać, żeby był bardziej kolorowy. Także mamy już nóżkę, sukieneczkę i mamy kapelusik. Brakuje tylko głowy, włosów i rączek. I tak samo jak ostatnio zrobimy główkę z plasteliny. I znowu potrzebujemy prawie cały wałeczek na głowę. Najpierw jeszcze kawałek oderwiemy z tej plasteliny, żeby zrobić ręce. Takie same jak przy truskaweczce. O właśnie. Utoczymy z nich dwie kuleczki. Jedna kuleczka, druga. Spłaszczamy je znowu w takie łezki i patyczkiem do szaszłyków albo wykałaczką robimy takie bruzdy, o, takie wgięcia, żeby nam wyszły takie paluszki. Raz i druga rączka. Raz, dwa, trzy, cztery. O. I mamy dwie małe rączki. One sobie trochę poczekają. Z reszty białej plasteliny będę teraz toczyła główkę. Zostawiłam tylko bardzo, bardzo malutką odrobinkę białej plastelinki, żeby zrobić oczka naszemu Muchomorkowi. O, proszę bardzo. Jeszcze muszę mu zrobić nosek. Aha. Dobra, to jeszcze muszę wyciągnąć odrobinę tej plasteliny na nos. Bo jak to? Nie może być bez nosa, nie? Małą kuleczkę zrobimy. O, ta jest na pewno większa od tej poziomkowej. To jeszcze raz dotoczymy tą kulę, żeby tam pasowała. Zaznaczymy sobie, gdzie będą oczka, gdzie będzie nosek. I może zrobimy tym razem naszemu muchomorkowi taką otwartą buzię. O, wcisnęłam tutaj końcówkę pędzelka do środka i będzie może śpiewał albo dziwił się czemuś, sama nie wiem. Nosek, jak już mówiłam, na wszelki wypadek podkleimy. Taki dosyć porządny ten nosek. Tak, mamy nohal wielgachny. No i teraz słuchajcie, musimy zrobić trzy kuleczki na jedno oko. Jedną kuleczkę zrobimy czarną, żeby było widać to nasze oczko. Bo jak jest głowa biała i jeszcze byłyby białe oczy, to już w ogóle by nie było tam nic widać chyba na tej twarzy tego naszego duszka. A więc zrobimy mu najpierw takie czarne oczka. O, czarne. Potem z tej odrobinki białej plasteliny, którą zostawiłam, zrobimy białe. I na koniec najmniejsze odrobinki czarnej plasteliny, żeby zrobić te takie małe, drobne źrenice.
No widzicie, nos się odkleił, a więc jeszcze raz go troszkę tutaj mocniej spróbuję przytwierdzić. O, mam nadzieję, że teraz się będzie trzymać. O! I mamy buzię. Takie oczka odbijają się teraz od białej buzi, białej twarzy. No, jeszcze możemy mu, bo tu mi została, słuchajcie, odrobina czerwonej plasteliny, tak przez przypadek chyba, z tej poziomki. To może mu zrobimy takie czerwone policzki? Nie wiem. Sami zobaczcie, czy będą fajne. No to musicie już ocenić sami, czy chcecie mieć czerwone policzki, czy nie. Możemy też dać troszeczkę czerwonej plasteliny do tej buzi, żeby była bardziej widoczna. Tak, jeszcze raz tam o, zrobimy taką dziurkę. O, i mamy taką teraz buzię widoczną. Dobrze, mamy główkę, mamy sukieneczkę. I teraz znowu, żeby połączyć, to jeszcze chcę zrobić taki kołnierzyk. Jak pamiętacie, każdy grzybek ma na swojej nóżce taki jakby kołnierzyk. I my sobie teraz taki kołnierzyk zrobimy. Żeby zrobić kołnierzyk, przygotowałam sobie takie dwa prostokątne paski bibuły, biały i pomarańczowy, taki rudy w zasadzie. I jeszcze wycięłam takie małe, okrągłe kółeczko, takie jak poziomka miała, zielone, pod szyją. Takie samo wycięłam właśnie z tej rudej bibułki. Tutaj mi się przyda taki troszkę grubszy pędzelek i nałożę go sobie o w ten sposób, ten pasek nałożę na pół na pędzelek i go tak delikatnie zmarszczę. Zależy mi, że jak zmarszczę tę bibułkę, że będę miała takie zgrubienie. O, taką fajną tutaj, widzicie? Taki zaokrąglony kształt. I teraz to przyczepię w ten sposób <clears throat> do naszej nóżki sukieneczki, tak? Do naszego muchomorka.
O, mamy taki właśnie pierwszą część kołnierzyka. Teraz zrobimy tak samo z drugim białym paskiem. Na okrągłym patyczku, na pędzelku go zmarszczymy, żebyśmy uzyskali taki rulonik. I przykleję sobie o w ten sposób tak ten rulonik. Mamy już rudy, biały rulonik przyklejony. I na koniec jeszcze dołożę ten rudy, to rudą taką, to rude kółeczko, żeby nam się zrobił taki fajny kołnierzyk. Wszystko razem teraz przekuję wykałaczką. Znowu tą wykałaczką, resztką plasteliny, która mi jeszcze została, tą wykałaczkę tam umocuję, żeby się nam nie przesuwała. I będziemy mogli już teraz dołożyć naszą głowę duszka. I jest duszek z takim kołnierzykiem. Teraz nasz duszek musi mieć jeszcze czapeczkę, musi mieć kapelusik. I tutaj każdy muchomor, grzyb niejadalny, ma pod swoim kapeluszem takie blaszki. Musicie poobserwować grzyby jadalne i niejadalne. I tak jak na przykład tutaj mój duszek pani Maślakowa ma gąbkę, którą ma myć swojego maślaka, to ma tą gąbkę też dlatego, że jadalne grzybki pod swoimi kapelusikami mają takie gąbeczki. Nie we wszystkich przypadkach grzybków, bo na przykład kurka też ma blaszki, jest jedną z wyjątków, ale większość prawdziwych grzybków, które są jadalne i nie zatrujemy się nimi, możemy je spokojnie zjadać, muszą mieć taką właśnie w środku gąbkę. Natomiast muchomor jest grzybem niejadalnym, trującym, nie wolno go nawet zrywać i dlatego on ma takie blaszki. Żeby zrobić taką fryzurkę, która będzie nam przypominała o tych blaszkach, wycięłam z białego paseczka takie właśnie blaszki, czyli wzięłam pasek białej bibuły, nacięłam go nie do końca, tak? I będę robiła z tego właśnie taką fryzurkę. Zwinę te wszystkie paseczki razem w jeden taki chwostek. Mocno tutaj dam dosyć sporo kleju, żeby się dobrze do czapeczki przyczepił. I cały włożę do środka. O, w ten sposób. Troszkę go by nie było widać, a więc mogę spokojnie przyciąć tych paseczków trochę, bo jest ich za dużo, są za długie trochę i nie widać będzie głowy naszego duszka, więc spokojnie możemy je tak troszkę dociąć. O, wygniemy kapelusik. No i myślę, że teraz będziemy mogli już spokojnie naszemu duszkowi ten kapelusik przykleić. Szczerze mówiąc, na tej białej bibule biały klej nie widzę, gdzie kleję, ale mam nadzieję, że to będzie wystarczające i że się to wszystko razem dobrze będzie trzymać. Przytrzymam chwilkę, żeby się nam złapało. Trzymamy, trzymamy chwilę i już powinno być ok. Dobra, odsłonimy mu troszkę jeszcze grzywkę. Może jeszcze trochę dotknę mu tych jego włosów, blaszek, żeby mu oczka były bardziej widoczne. Ok, mamy naszego muchomora prawie że gotowego. Dodamy mu jeszcze łapki. Znowu już je podkleję od razu.
Tu już sobie zrobiłam takie malutkie listeczki ozdobne z rudej bibułki, żeby tak wykończyć te łapki, żeby odbijały się od białych rączek. O. I w ten sposób będą troszeczkę się te łapy, te rączki naszego duszka odróżniały od nóżki białej. Pamiętacie, że przygotowałam mu miotełkę i dam mu ją teraz, włożę mu ją do ręki, żeby mógł kurze ścierać. No i nasz duszek, który będzie sprzątać i pilnować przede wszystkim czerwone muchomory, jest gotowy. Ale słuchajcie, jest chyba coś, o czym zapomniałam. Wydaje mi się, że coś tu jeszcze cały czas brakuje. Jak to miał być duszek muchomorek, no to brakuje mu czego? Białych centek na czerwonym kapeluszu. No to teraz szybko muszę naprawić to, o czym zapomniałam, czyli te białe centki na kapeluszu. Mam na szczęście białą farbę pod ręką i zrobię takie białe kropki na kapelusiku, gdzieniegdzie, w różnych miejscach. Teraz już jest całkowicie dokończony nasz duszek i może iść razem ze swoimi duszkami leśnymi sprzątać las i dbać o leśne roślinki, zwierzątka i pilnować, żeby był porządek w lesie. No i mamy cały komplet duszków leśnych. Duszki, duszki, duszki leśne wstają bardzo wcześnie, choć ziewają raz po raz, chcą wysprzątać cały las. Mam nadzieję, że moim duszkom się to uda, bo mają co do tego sprzęt i akcesoria do sprzątania, a więc na pewno wysprzątają cały las i będą o niego dbać. Muchomorek. Może nazwiemy go Niezapominajka, bo ma niebieskie płatki, tak, i żółty brzuszek. Kurka, poziomeczka, malinka, jeżynka, jagoda, rosa, kropelka rosy, no i nasza pani Maślakowa. Wszyscy razem będą sprzątać las. Mam nadzieję, że wasze leśne duszki pomogą wam posprzątać wasz pokój, a wy pomożecie leśnym duszkom sprzątać las. Nigdy nie będziecie w nim śmiecić i zawsze o niego dbać.